Siemka, jesteśmy w zagubionej Bastylii, czy, czy tam fortecy, jak chyba Enki mi mówił, że to brzmi w polskiej wersji, i idziemy do kolejnego kowala w grze. Kowal jest dosyć ciekawy, pozwala na przykład e, zmienić bronię w mundane, czyli chyba będzie to zwyczajne w polskiej wersji jakoś tak. E, ma też kilka fajnych przedmiotów i generalnie no, chcemy się z nim spotkać. Mm, Droga jest, droga jest banalna, już prawie jesteśmy, już prawie jesteśmy na miejscu, tylko, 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 tylko jest tutaj jeden trik. Musimy pozbyć się ściany. Mm, Ściany pozbywamy się... Ajajaj, idź sobie, idź sobie, idź sobie, nie chcecie. Ściany pozbywamy się za pomocą takiej beczki z prochem. Beczki wybuchają. Beczkę weźmiemy sobie, beczka jest tutaj, możemy albo zmusić go do zrzucenia jej na nas, albo po prostu sobie ją samemu kopnąć. Musimy uważać, żeby jej nie zniszczyć, jeżeli chcemy ją... E... Aj, właśnie tego chcieliśmy uniknąć. Ha, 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 ha. Problem polega na tym, że kiedy stracimy taką beczkę, jeżeli nie uda nam się, nie uda nam się, nie uda nam się do niej dobrać tutaj za, za pierwszym razem, to musimy przeładować cały poziom, żeby, żeby ją dostać. Musimy niestety, a, musimy niestety wyjść do innego ogniska i wrócić tutaj, żeby, żeby, żeby tą beczkę, żeby tą beczkę, żeby ta beczka z powrotem się, znowu się pojawiła. Mm, spróbuję zrobić to jeszcze na, w taki sposób. Nie, nie wiem, czy nigdy nie próbowałem, zobaczymy, czy wyjdzie. Nie, nic z tego, ale to chcemy osiągnąć, tylko że beczka musi być przy tej ścianie. A tutaj będzie ognisko, a tuż obok będzie kowal. No niestety, niestety muszę przeładować level, żeby wam to pokazać, więc y, za chwilę wracam, będę, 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 będę właśnie w tym miejscu. Okej, jesteśmy znowu w tym samym miejscu i właśnie przypomniałem sobie, że w sumie można zrobić to na kilka sposobów i wam o tym nie powiedziałem. Przede wszystkim, mm, przede wszystkim możecie wziąć łuk i zmusić tego człowieka, tego gościa do, do zrzucenia na was tej beczki, kiedy strzelicie mu w łeb. On wtedy ją kopnie. Przynajmniej jak traficie, nie, to nie tak jak ja. Okej. On sobie teraz podbiegnie, kopnie ją i ona wyląduje w tej ścianie. To chcieliśmy osiągnąć, generalnie to chcieliśmy osiągnąć. A druga metoda jest taka, żeby po prostu pójść tam i go zabić i zrzucić tą beczkę, kopnąć tą beczkę dokładnie w ten sam sposób, mieć nadzieję, że albo się rozbije, albo, albo wyląduje chociaż mniej więcej w tym miejscu, nie, nie odbije się i nie poleci tutaj, bo tutaj to już nic nie zrobicie. Wtedy możecie strzelić do niej albo płonącą strzałą, albo ogniem, znaczy albo piromancją, albo, albo jakąś firebombą, której już powinniście mieć tutaj przynajmniej kilka. Odpalać się ognisko, a tutaj jest kowal. Tutaj jest kowal. Pamiętajcie też o tym, żeby odpalić sobie, odpalić sobie w tym miejscu e, pochodnie.
I zapalić to. Musicie zapalić ten znicz, czy też cokolwiek to jest, bo, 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 bo następnym razem, kiedy tu przyjdziecie, kowal będzie siedział w tym miejscu i dostaniecie, będziecie mieć dostęp do skrzynki, na której on siedzi. E, no, zabieramy sobie wszystkie przedmioty, które tutaj są. Mm, czyli tak, żelazne strzały, bełty do kuszy, szardy tytanitu do ulepszania, do ulepszania broni i większe szardy, a potem gadamy z nim i dajemy mu, dajemy mu Ember. To, co znaleźliśmy w Iron Keep.
Shape. Dear.
No już nie szalej.
So.
No i Mag- Macduff, o jejku, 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 jejku. Mm, Macduff odbiera od nas Ember i dzięki temu staje się handlarzem, którego możemy coś kupić.
Give me.
E, a także naprawiać, naprawiać, e, naprawiać broń i też e, dodawać broniom właściwości magiczne. Na przykład mój miecz mogę za pomocą kamieni, które znajduję przez całą grę, mogę, mogę teraz zmienić na przykład miecz, który ma dodatk- daje dodatkowe obrażenia od ognia, albo od piorunów, albo od ciemności, albo od trucizny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ulepszeń jest kilka, warto się nad nimi zastanowić, kiedy będziecie budować jakieś, jakieś swoje buildy i tak dalej. Możemy też u niego kupić jakieś bronie. Eee... I coś jeszcze chciałem. Aha. W, to, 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 to chciałem. Są też, ma też duże szardy tytanitu, których ma w, w nieograniczonych ilościach, jeżeli aż kiedy pokonacie jakiegoś tam bossa. Ale no i tak dojdziecie, będziecie w stanie porozmawiać z nim dopiero kiedy, kiedy dotrzecie do Iron Keep, więc już w sumie nie ma znaczenia. No, to tyle by było chyba z tego odcinka. Dzięki wam wielkie. Eee, chociaż nie, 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 wiem. Miałem nagrać jeszcze raz jedną rzecz, pokazać wam, pokazać wam coś, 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 co nie, czego nie udało mi się nagrać poprzednim razem, bo strasznie syczało, było strasznie, strasznie obrzydliwie brzmiało. A więc kiedy już odblokujemy sobie, kiedy odblokujemy sobie kowala, pamiętajcie o tym, że jak pokonacie pająka, kiedy pokonacie pająka, możecie wrócić się, możecie wrócić się w każdej chwili do tego miejsca i pogadać jeszcze raz z Skorpionem. Zaraz wam powiem dlaczego. Do naszego kolegi Skorpiona, który prosił o to, żebyśmy zabili jego narzeczoną, czyli, czyli tą wielką panią Skorpion, czyli jednego z poprzednich bossów, musimy, czy nie musimy, chcemy wrócić, dlatego że wcześniej dał nam, dał nam Branch of Yore, które pozwoliło nam odczarować kolejną osobę z kamienia.
Mm, czyli tego chyba, o ile dobrze pamiętam, wojownika lwa, który, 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 który pozwolił nam uratować kowala, czyli Ornifex, ale po pokonaniu pająka możemy dostać od niego też pierścień. Kiedy z nim porozmawiamy, dostaniemy od niego, e, dostaniemy od niego pierścień, który już mam chyba założony. Tak. E, drugi smoczy pierścień. To jest pierścień, który bardzo chcecie mieć, bo jest naprawdę, naprawdę doskonały, bo zwiększa, zwiększa ilość H P, którą macie, zwiększa też e, staminę, jaką macie i zwiększa equip load, czyli może macie więcej życia, więcej wytrzymałości e, i też mm, więcej możecie unieść. Dzięki temu na przykład mamy, między innymi dlatego mamy szybkie role, pomimo tego, że nosimy ciężką zbroję i, i wcale dużo punktów w to umiejętność nie pakowaliśmy. E, No, to tyle wam chciałem pokazać w tym odcinku. E, Do zobaczenia następnym razem. Wracamy do Iron Keep i próbujemy się przebić przez kolejnego bossa. Dzięki wielkie, do zobaczenia następnym razem.